Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jedziemy po nasiona. Dosyć taka nudna akcja, ale mi się wydaje, że będzie fajna, bo zawsze mnie takie akcje ciekawe. Oj, oj, sorry, spadło mi coś. Ja sobie tylko przestawię, przestawię mikrofon i y, możemy powoli zaczynać. Dobra. Y, więc y, jedziemy po y, przyczepę do sąsiada na pewno. Odpalimy sobie sześćdziesiątkę. A, w ogóle mam y, cztery tysiące dlatego, że kupiłem tą beczkę y, z wodą i no i po prostu no i, no i ona kosztowała sześć tysięcy, a miałem dziesięć tysięcy. Więc mamy teraz cztery tysiące, więc nie... Aha, znaczy to kosztowało trzy, dwa tysiące, ale kupiłem nasiona, więc yy, więc no... Cześć, ja sobie wyciszę trochę pojazd, bo jest strasznie głośno. Dźwięk, głośno pojazdu, dam na osiemdziesiąt. No i od razu lepiej. Jedziemy sobie po przyczepę do sąsiada. Taką bez burt, z pasami, więc na pewno nie wypadnie. Yy, jedzie szybciej, szybciej, szybciej. Bo nie mamy zbyt dużo czasu. Czy pamiętam, gdzie to jest? To jest takie największe moje pytanie do siebie. Ale chyba wiem, bo to, bo to było za strażą pożarną. Tak, to chyba jest tutaj. O, to jest ciasno, więc to się ledwo da zmieścić. Jak z czasem dwie minuty, no to trzeba się spieszyć. Uważaj pani. Dobra. No i tu jest ta przyczepka. Ma pas, bo chyba sprawdzałem, ale jeszcze się yy, upewnię. Podczepmy sobie kable. No i widzicie, ma pas. Dobra, wyjeżdżamy stąd, bo czas nas goni. Yy, szybciej, szybciej. W ogóle da się tu otworzyć bramę? Nie. Więc szybko, szybko jedziemy.
O. Problem X jest mały. No, trzeba będzie użyć Super Strange'a. Dla mnie jakby bardzo polecam jest mieć Super Strange'a pod altem, wtedy to jest wygodnie. Na przykład na filmach Dudusia on ma ten tryb Pudziana i on musi klikać te F dwanaście i włączyć. Więc dla mnie to jest niewygodne, więc wygodniejsze jest trzymanie yy, Super Strange'a pod po prostu altem, bo masz go zawsze pod ręką. Oj, sorki, zagapiłem się. Coś sobie tam przestawiłem na biurku. No, nie wyprzedzaj mnie. Piąteczkę wrzucamy i lecimy. A w ogóle ja w drugą stronę jadę. Dobra, wiecie co, widzowie? Yy, wrócę jak yy, już będę na miejscu. Dobra, ja już jestem. Wjeżdżam powoli do sklepu. Kupiłem na razie cztery. Zobaczymy, czy w ogóle starczy tyle. <clears throat> W ogóle nagrywam ten odcinek w ten sam dzień, co wyszedł odcinek, w sumie, co nagrałem ten odcinek z moim powrotem, więc jestem dalej chory. Dla tych, co nie wiedzą. Tylko mi się wydaje, że na, jed- na jakby jedną szerokość dwie nie wejdą, no. No może cztery jest chyba jest idealnie właśnie. O Jezus, nie tak. Nie tak. Zaraz sobie poprawimy. No skacz na to. Nikt ci nie kazał stać w miejscu. Dobra, sobie tu. Chociaż wiecie co, nie, nie, nie trzeba to. A dobra, jest poprawione. Co ja tu wnikam? Uch. No. Będzie to według mnie fajnie wyglądać. <laughs> I ostatnie, mi się wydaje, że na jeden, dwa se- sezony siania może wystarczyć. Ale nie wiem, bo nigdy nie potrafię określić. Chociaż nie, na jeden sezon wystarczy, ale... Dobra, zapnijmy sobie tutaj i jedziemy. Fajnie to wygląda w sumie. Hmm. Chyba na razie to jest ogólnie dziadka przyczepa, ale tam daliśmy tą przyczepę, więc na razie ta przyczepa będzie u mnie na gospodarstwie, więc yy, no nie będziemy jej niedługo oddawać, poczekamy po żniwach ją oddamy, bo jeszcze przyda nam się na belki. Czekajcie, jak tam z czasem? No, pięć minut. O, prawie w drzewo uderzyłem, już się bałem.
No i fajnie to wygląda, nie? Tak będzie ładnie dekorować yy, gospodarstwa. Kurczę, bramy nie zamknąłem. Teraz wiecie, złodzieje i te, te, te sprawy, ale... A, znaczy, najgorsze jest to, że właśnie mieszkam na takim trochę odludziu, że za mną na przykład nie ma jakiegoś gospodarstwa, bo zwiększę prawdopodobieństwo, że mi ktoś okradnie, ale wiecie. Dobra, tylko gdzie to teraz dać? Hmm. Może do garażu jakiegoś? Może tu schowam? O ile się zmieszczę. Nie, nie zmieszczę się. Już widzę. No to ja znajdę miejsce i do was wrócę. No ja już znalazłem miejsce tutaj. Przy płocie mi się wydaje, że to nikomu nie przeszkadza. Yy, nie wiem, co będziemy robić. A i chciałem jeszcze poinformować, że jak nazbieramy pieniądze, to może dziś pojedziemy na jakieś targi. No to podobno w tym sklepie, gdzie kupuję te rzeczy, niedługo będą jakieś targi. Więc nazbieramy jakieś pieniędzy i trzeba będzie kupić. Tylko skąd nazbieramy tych pieniędzy, nie wiem. Szklarni mi się nie opłaca, ponieważ yy, nie mam pieniędzy na nią. Wodę w sumie mam. Yy, I tak, teraz mógłbym coś posiać, na przykład posadzić ziemniaki, ale to chyba nie jest pora na to, no. Kurczę, no jak to zarobić? Jeśli macie pomysł, jak zarobić, to możecie w, mm, no, coś w komentarzu napisać, yy, do, yy, jak, jak to, jak zarobić. I chyba sprzedam tą jedną belkę. Może coś się zarobi. To wiecie co? Pojedźmy, sprzedajmy tą belkę. Dobra, widzowie, już jestem. Postanowiłem, że sprzedam te, te jajka też. No wiem, że tych jajek jest mało, ale tu jest y, przy skupie bel akurat... Y, do sprze- oj, sorry. No, dobra, później się to steguje. Y, do sprzedawania jajek, więc... Halo, niech się to sprzedaje. Jakby... Czemu to się nie sprzedaje? Dziwne, dobra. A może belka się sprzedała? Nie. No dobra, może uz uznało to za... Yy, już zategowane. No ja sobie to zachowam. Dobra, bo nie zdążę, chwila. <clears throat> W tym filmiku będą pierwsze zarobki. Małe, ale pierwsze. I, jak tam z czasem? Dobra, to ja już jak będę sprzedawał, to się odezwę. Dobra, już jestem. Dobra, sprzedajmy to szybko. Dobra. Także ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Cześć!